Zawód? Dobra, lecimy z tym tematem w takim razie.
Dzień dobry wszystkim. Udało się, bardzo się cieszymy, że możemy Was tutaj zobaczyć.
Jesteśmy na konferencji Zawód Deweloper, wspaniałe spotkanie, dwieście pięćdziesiąt osób czy ponad. Wszyscy chcą się spotkać, wymienić doświadczeniami.
Bardzo merytoryczne wykłady.
Bardzo fajne wydarzenie, dużo osób, dużo też wiedzy, notatki porobione.
Bardzo fajne, fajne prezentacje.
Bardzo ważna i bardzo e, potrzebna na rynku inicjatywa.
Szczególnie dla deweloperów, którzy zaczynają przygodę z tym tematem.
Za chwilę będzie tutaj mój panel odnośnie nowego Polskiego Ładu. Będzie mowa o tym, jak można zaoszczędzić pieniądze mimo wszystko. Będzie dużo wiedzy praktycznej.
Jestem pod ogromnym wrażeniem polskiej młodzieży deweloperskiej.
Rozbawieni, energiczni, wymieniają się kontaktami, rozmawiają ze sobą i o to właśnie chodziło. Bardzo się cieszę, że tak licznie przybyli osoby, które chcą się po prostu uczyć tego zawodu, tego, tego biznesu.
Ogromna frekwencja, duch widać deweloperski, bardzo dobrze się ma i wszyscy są zadowoleni, chłonni wiedzy.
Mnóstwo nowych osób, networking fantastyczny, udany.
Także gorąco polecamy, zapraszamy na kolejne wydarzenia.
A poza częścią merytoryczną coś absolutnie niezwykłego. Wspaniała akcja charytatywna, tylko pięć licytowanych obiektów i niebagatelna kwota czterdzieści osiem i pół tysiąca złotych w zaledwie czterdzieści minut.
Cieszę się, że w ten sposób możemy wnieść no swoją całkiem sporą cegiełkę i jestem wzruszony, że tyle tutaj takich osób tak hojnych się znalazło.
Długi, męczący dzień, ale y, dużo fajnych rozmów, y, dużo fajnych kontaktów.
Trochę mnie to zmotywuje do szybszego działania.
Satysfakcja jest. Teraz ewentualnie kolejne inwestycje, czego sobie i Wam życzę, tak?
Tak, tak, tak.